Witajcie, z tej strony TheRealSliwka, a to jest osiemnasty odcinek z Rayman Legends i dzisiaj wreszcie przyszła pora na rozpoczęcie przechodzenia poziomów z Back to Origins, albo powrót, e, powrót do Origins po polsku. Także dzisiaj oczywiście sobie jak zwykle zmienimy postać. Mm, także blokował nam się nowy Rayman, ale dzisiaj przyszła pora na księżniczkę kolejną, czyli będzie to, słuchajcie, tym razem Urszula. Ta księżniczka od dzieciństwa szkolona na najlepszego szpiega na świecie. Gadżety i misje specjalne to jej chleb poprzedni. Powszedni, w sensie. <laughs> Okej, no dobra, czyli to jest oczywiście księżniczka ze świata dwadzieścia tysięcy mil podludzkiej żeglugi. No i co, zobaczymy sobie, jak te poziomy będą wyglądać. E, wiem, że jest, no zobaczcie, jest pięć znowu pucharów, czyli pięć światów różnych. Mamy w każdym świecie po pięćdziesiąt dwa małaki do uratowania. Witaj w powrocie do Origins. Znajdziesz tu pięć nowych światów pełnych obrazów, w których masz do uratowania wiele małaków. Zrapuj szczęśliwe losy, by odblok- by odblokowywać te obrazy. Okej, no to wiemy już. Sporo nam się udało odblokować. Także Pokręcona dżungla, pierwszy świat. No myślę, że sobie połowę go przejdziemy dzisiaj. A w następnym odcinku oczywiście drugą połowę. Nie są to jakieś duże światy, mówię, ale no. Wiecie, nie chcę też e, aż tak tutaj e, tych odcinków przedłużać. Zabawa z gejzerem, także zobaczymy. To jest pierwszy, słuchajcie, e, też poziom z Origins, tak mi się wydaje. W sensie z Rayman Origins. Także powinien być prosty, tylko tutaj faktycznie są te gejzery. No i zobaczcie, że mamy... Ło! Przeciwników, których jeszcze nie mieliśmy. Tylko wow! Spokojnie, bo z nim tutaj raczej nie chcemy mieć do czynienia. Tylko sprawdzę jeszcze, czy na dole czegoś nie ma. Ło, dobra. Nie, chyba nie ma. No dobra. No to wchodzimy na górę. I w prawo. Także o, jest muzyczka. Bardzo mi się to podoba. Nie no, kto tej muzyczki nie lubi? Raczej myślę, że każdy, kto grał w Raymana. <laughs> Ale mówię no. Oczywiście żartuję, może komuś się nie podoba. Ale raczej wiecie, no.
Dobra muzyczka. Ogólnie w Raymanie jest dobra, no ale ten twór w szczególności. Okej, mamy pierwszy sekretny poziom i patrzcie, że mamy tutaj znowu tych gości. Okej. Czyli musimy, patrzcie, pokonać wszystkich, żeby odblokować dostęp do tego małaka. Także mamy i już yy, uratowanego oczywiście. Czyli tak. Idziemy dalej. No znowu oni, patrzcie. Czyli tutaj to działa troszeczkę inaczej niż w normalnych poziomach, jeśli chodzi o te kombosy na przeciwnikach. No chyba że po prostu na tych latających to tak inaczej działa. O, kurczę, było blisko. Naprawdę. Zaryzykowałem mocno i niepotrzebnie. Musimy Ground Pounda zrobić. Patrzcie w ogóle na te śmigiełka. <laughs> Okej, czyli tak. Idziemy dalej, no nie ma co się zastanawiać. Okej. W ogóle jakiś inny e, inny wygląd tego przycisku, tego prawego triggera, patrzcie. Przytrzymaj R T, biec sprintem, w ogóle inaczej to wygląda niż w tych podstawowych poziomach. Nie wiem, czy to jest taki jakby easter egg, czy, czy coś, ale wygląda zdecydowanie inaczej. Okej, <laughs> dobra. Żeby tutaj nie zostać zmiażdżonym. Jak na pierwszy poziom w grze, no nie jest to takie proste, no wiecie. Wydawałoby się, że w pierwszym poziomie to będzie mało zagrożeń i tak dalej, ale tutaj patrzcie, że naprawdę nie pożałowali tutaj tych różnych zagrożeń. O, no i nic trudnego. <laughs> Naprawdę bardzo fajnie wreszcie do tych takich łatwiejszych poziomów powrócić, bo już nie ma co się stresować. Aż tak, ale nie no, nie mówię, że jakiś Rayman był jakąś taką trudną grą, jeśli chodzi o te poziomy z Legends. Naprawdę kiedyś yy, wydawało mi się, że Rayman to jest taka bardzo trudna gra, że bardzo trudno ją przejść na sto procent, ale naprawdę teraz już wiem, że to była tylko kwestia moich umiejętności i tego, że się poprawiłem, jeśli chodzi o ogólnie takie umiejętności. Także myślę, że teraz to jest wszystko do przejścia. I zobaczcie, że mamy teraz chodzenie po łańcuchu. Znaczy, no jakby to powiedzieć, no chodzenie po łańcuchu. Łapanie się łańcucha i tego w ogóle nie było w tych podstawowych poziomach. Więc to jest taka mechanika typowo z Origins, najwidoczniej. No i co, to jest ostatni małak już? Tak, dobra. Patrzcie w ogóle ile lumów, prawie siedemset. Myślę, że siedemset nawet będzie. No, będzie. Na luzie.
Tak. Inna muzyczka w ogóle przy ukończeniu poziomu też naprawdę ciekawe. siedemset czternaście, no naprawdę sporo. Tylko że widziałem, że tam ostatni poziom jeszcze nie został odblokowany z tego szczęśliwego losu, więc wydaje mi się, że musimy sobie jeszcze otwierać je. W nadziei, że oczywiście znajdziemy ten poziom konkretny. Ale zobaczcie, że to są wszystko poziomy z jedną czaszką, czyli bardzo łatwe. To już chyba są z tego ostatniego świata. Okej, Origins. I zobaczymy, czy właśnie to będzie ten poziom. No wydaje mi się, że... O, tak. To jest z tego świata, także... Właśnie, zobaczcie, mamy ostatni poziom. Hej ho, Mosquito. O właśnie, czyli poziomy z komarem. Czyli po prostu z komarem, czyli Mosquito. E, też oczywiście fajna, e, fajny dodatek do tych poziomów z Origins. Możemy strzelać i wciągać. Okej, tylko... O, nie udało się. Okej, ale... Jeszcze muzyczka jest całkiem zabawna. O, teraz się udało, aby strzelać i X by wciągać. Możemy muszki wciągać, a potem nimi strzelać, patrzcie. No, ale nie trafiłem, ale dobra. Teraz będzie dobra okazja. Patrzcie. O. No właśnie. Tu jakaś mucha większa. Dobra. No to strzelamy. A, trafiłem. Gościu się przesunął. O! <laughs> Coś mi nie poszło z tym combo, no ale myślę, że w tych poziomach nie będą nam kazali zbierać sześciuset lumów, tylko jeżeli już to trzysta, no nie. Chociaż w sumie, no nie wygląda to zbyt dobrze, jeśli chodzi o te moje kombosy w tym poziomie. Czy X by wessać i A, żeby go wystrzelić potem. Oczywiście, no. Aha, czyli tak to nie działa za bardzo, ale ten gościu w ogóle strzela rakietami. O, tu mamy gościa podobnego do tego pirata z pierwszego świata w Legends. Co? Oberwałem? Ech, nie za dobrze. Ale mamy serduszko, także jest okej. Możemy rozwalić, ale fantastyczny dźwięk. Okej. Jeszcze raz możemy to usłyszeć? No nie. To chciałem tylko... Okej, dobra, jest. W ostatniej chwili się udało. Ale jednak się udało. Okej, jak tam stoimy z małokami? Chyba tylko jednego się póki co udało uratować. Ale pewnie ostatni będzie na końcu mm, tego poziomu. Jak zawsze.
O ty. To już takie lepsze rakiety ma. Samonaprowadzające. Dobra. Znowu ten gościu. <laughs> No naprawdę. Że ktoś na to wpadł, żeby zrobić latanie na komarze. O. Okej, okay, możemy wessać te bomby. I też ciekawe jest to, że wtedy mamy gorsze poruszanie się. Okej. Taki mini boss trochę. Aha, czyli musimy mu te bomby wrzucić, kiedy nas próbuje wessać, tak? Co? Ale mnie też wessał. Aha. <laughs> No nie za fajnie, muszę przyznać. Czyli musimy się po prostu raczej oddalić, no bo nie ma co tutaj tak blisko do niego podlatywać. No bo takie strzelanie mu nic nie robi raczej. Tak mi się wydaje przynajmniej. Dobra, dobra. O, jest. Pierwsze uderzenie. Drugie. <laughs> Nie no. Jeżeli jesteśmy po lewej stronie ekranu, to raczej nie może nam zrobić krzywdy. Albo w ogóle nas od razu zjeść. No dobra, dawaj gościu. Co? O ty. O, <laughs> dobra. Okej. Okej. Ale sporo razy trzeba mu to wrzucić. Aha, chyba nawet nie musi wsysać. Nie, nawet nie musiał, patrzcie. Po prostu atakujemy i tyle. Także co? Koniec? Tak, tylko jeszcze chyba jednego małaka brakuje. Aha, no ale jest na końcu poziomu, także zawsze co najmniej jednego małaka mamy, także <laughs> jeżeli ktoś ma problem, no to no to problemu nie ma, tak naprawdę. Okej, ale patrzcie, że naprawdę sporo tych lumów zbieramy. czterysta czterdzieści osiem, a potrzebowaliśmy trzysta tylko. Czyli prawie pięćdziesiąt procent więcej. Okej, no to otwórzmy sobie szczęśliwy los. Nie wiem, czy jeszcze w ogóle nam się będą trafiać te obrazy. Bo wydaje mi się, że większość już jednak trafiliśmy. Także mamy oczywiście stworzenie. No i teraz mamy poziom bujalne jaskinie. Zobaczmy. Też jedna czaszka tylko, także w teorii łatwiutki.
Zobaczymy, co jest po lewej. Nic niestety tym razem nie ma, ale chyba możemy biec po ścianie. No, możemy, ale nic nam to nie dało. Także okej. Eee, dobra, zobaczmy. Jest pierwszy małak. Tutaj mamy... O, znowu muzyczkę fajną, dobra. Także... Mi to pasuje jak najbardziej. Muzyczka zachęca do robienia tutaj tego, co musimy zrobić. I teraz... O! Co? Myślałem, że mogę się odbić od tej ściany. I od nowa poziom, serio? Aż taki jestem słaby. Tutaj musimy go uratować znowu. No, dobra. No już tutaj troszeczkę z wprawy wyszedłem, jak widać. Także dobrze, że mamy te proste poziomy teraz znowu, bo to jest dla mnie troszeczkę taki, yy, takie przygotowanie znowu. Chociaż tak szczerze to myślę, że no aż taki słaby to ja nie jestem. Nie! Dobra, wiecie co, jednak, może jednak troszeczkę to jest yy, do przedyskutowania. No naprawdę drugi raz zginąłem na początku poziomu. Czemu nie mogę biec? To też jest troszeczkę problematyczne czasami, ale... <laughs> Ale wiecie, no, muszę się przyzwyczaić. No, już Legends przeszedłem, no to Origins też powinienem przejść. Przecież to jest raczej podobny poziom trudności. Nic nowego w tym temacie nie ma. Dobra, wiecie co? Ja sobie tutaj poczekam raczej. Tylko nie chcę tutaj tego zbierać, bo... E, chcę sobie zrobić tego komboska oczywiście. E, także... Zaraz zbierzemy. O. No i udało się. Dobrze. Patrzcie. Dobra. Idziemy dalej. Już sto pięćdziesiąt cztery, naprawdę. Naprawdę, naprawdę chyba nie będzie problemu. Co? No gościu pałką mnie walnął. Spory zasięg to miało. Okej, o! Dobra, gramy w Angry Birdsy, słuchajcie. <laughs> Nie no, zawsze to dla mnie wyglądało, jakbyśmy grali w Angry Birdsy. Naprawdę, no musicie przyznać. Nie powiecie mi, że nie. Chociaż troszeczkę. <laughs> Okej, zatem... Oj, albym sobie pograł w Angry Birdsy w sumie teraz.
Kurczę, tak sobie narobiłem chęci. No dobra, spokojnie, na razie sobie zagramy w Raymana. A, bo niech już będzie tak. Eee, coś tu na dole możemy znaleźć? Nie. A możemy? Nie, no raczej tego nie możemy zaatakować, bo tutaj te zębiska nam nie pozwolą się zbliżyć za bardzo. Okej, coś jest na górze. Szczerze mogłem to przeoczyć. Co? Aha. To była taka zamierzona droga. O, dobra. Od razu mamy kolejnego małaka. Dobrze, więc... Aj, aj, nie udało się. O, przepraszam. Ja już stąd idę. Sobie tam żyj. O, ten sobie śpi. No to jego sprawa, że nie był uważny. Także co? Myślę, że możemy sobie już tutaj skoczyć, tylko... A możemy się tak... Albo w sumie nie ma takiej potrzeby, bo przecież możemy zrobić tak. Ciekawe, czy możemy sobie do góry wejść. Możemy, patrzcie. No to nawet się przyda. Okej, i teraz... Mm, tam coś chyba na dole musi być, no bo jest podpowiedź. Ale tutaj z pewnością mamy sekrecik. Także wejdźmy. No i sporo przeciwników do pokonania znowu, czyli naprawdę sporo lumów. Po co to zrobiłem? Po co to zrobiłem? Nie wiem. Ale to było głupie. Było bardzo głupie. O, znowu. Ło. Okej, do góry? Jasne, czemu nie? Ważne, że mamy, słuchajcie, e, no, po prostu kolejnego małaka uratowanego, czyli co? Schodzimy na dół? Nie no. Na pewno coś tam jest? Nie no, wydaje mi się, że jednak nie, no. Przecież po co? Nie, na pewno tam nic nie było. No, czemu nie mogę zaatakować? Eee, dziwne. O, dobra. Teraz zadziałało i teraz czy tam nic nie pominąłem przy okazji? Czekajcie. Dobra, chyba nie. Chyba nic. Tutaj też nic nie ma raczej. Także po prostu sobie... A nie, było coś. Jeżeli tam był małak... No tam był małak, przecież no...
Nie. Poziom od nowa. Nie, no nie wierzę w to, jestem taki... Po prostu... Ech, dobra, speedrun, słuchajcie, speedrun. Naprawdę jestem głupi. Jak mogłem tego po prostu nie zauważyć? No nie wiem. Ale już wiem, czego się spodziewać po poziomie, także... Spokojnie. Zaraz sobie go przejdziemy jeszcze raz. Ja nie mogę, ale głupotę zrobiłem. Dobra. Czyli było sto pięćdziesiąt cztery tutaj. Tak, czyli przynajmniej wiem, że wszystko zdobyłem ponownie. Tutaj ten pałką walnie, dobra, ale teraz już wiedziałem, żeby się obronić. No i teraz oczywiście rozwalamy twierdzę. Chociaż to raczej niezbyt stabilna twierdza, taka drewniana. Zróbmy tak. No. Proszę. Nic trudnego. Ajajaj, naprawdę. Ale wiecie co? W sumie i tak. Te odcinki nie byłyby takie długie, ponieważ to są krótkie światy. W sensie, wiecie, nie chcę tak zabrzmieć, że jakoś tak sztucznie to przedłużam. No ale wiecie, po prostu też po prostu e, nie chcę, żebyście może coś przegapili, bo też czasami się zdarza, że robię inne rzeczy, jak sobie tak, wiecie, sam gram, aniżeli na odcinku, także myślę, że no, mogę wam pokazać. No kurde, znowu nie wyszło w tym miejscu, ale spokojnie. Na pewno nam wystarczy. I tu gościu sobie spał. E, to wszystko chyba? Chyba tak, a tak, teraz będzie ten spadek taki. Tak. Hop. Dobra. Się złapmy teraz, no i okej. Od razu możemy sobie sekrecik tutaj. Czemu nie ślizgam się po ścianie? O co chodzi? A, oczywiście kontroler. Znaczy nie kontroler, tylko wersja Rayman Legends na P C to jest po prostu <laughs> coś niepojętego. Okej, ale w takim razie znowu mamy tutaj tych gości. No nie, to nie było zbyt miłe, gościu, naprawdę. Tak mnie załatwił. Bez problemu. A jednak widzicie, troszeczkę problemów jednak jest, mimo że już to przechodziłem przed chwilą, ale okej. Ale spokojnie teraz sobie tutaj to Zróbmy, no i co? Myślę, że możemy się ześlizgnąć. No, i tak. O, teraz od razu mamy małaka uratowanego, także jest ok. I teraz, żeby tego nie ominąć właśnie. Ech, no dobra. No i widzicie, szybciutko się udało. Także już nawet mamy sześćset, także na spokojnie na pewno się uda zdobyć sto procent. Co, może jeszcze jeden poziomik? W takim razie, skoro już i tak mamy tam dwadzieścia trzy małaki w tym świecie, no to może jeszcze jeden poziomik i sobie zakończymy. Także to będzie co? Chyba to będzie taki poziom, nie taki zwykły, tylko taki szybszy, więc myślę, że idealnie się składa, bo będzie to akurat dwadzieścia sześć, czyli połowa. O, jednak jest jeszcze obraz. Tylko to jest... Aha, to w ogóle też nie jest ostatni świat. Nie wiem, nie rozumiem tej kolejności. <laughs> Zabawy w cieniu w takim razie. Szybki poziom. Tutaj będziemy gonić taką skrzynię, słuchajcie. Bodajże. Tak. <laughs> No i ucieka, bo myśli, że chcemy mu e, spuścić manto, ale chyba... <laughs> Chyba jednak możemy go dogonić, jeżeli się naprawdę postaramy. <laughs> Tak. Tylko że gra nie przewiduje tego. Okej. To będzie pierwszy? Nie, drugi. Aha, już. O! <laughs> Też fajny taki efekt dźwiękowy pod koniec. No i patrzcie, jak szybko się udało przejść poziom. No mówię, te poziomy są bardzo szybkie i bardzo przyjemne, bo możemy się wykazać naszymi umiejętnościami tutaj parkurowymi w Raymanie. No więc mamy równiutko połowę. Także w następnym odcinku już sobie będziemy kontynuować, ale my oczywiście sobie jeszcze otworzymy szczęśliwy los, no i zobaczymy, co tam u stworzonek. Kolejny obraz, o dziwo. Także smocza zupa. Też w ogóle w innym świecie. Ale to wszystko sobie zobaczymy, także nie martwcie się.
To wszystko jeszcze przed nami. A patrzcie, mamy dziesięć procent akurat. Świetnie. No i co? Mamy... Nie, znowu nie mamy w ogóle tego tutaj. Tylko jeden tost. Wow, sorry! Czyli dziesięć, a nie, dwadzieścia pięć lumów. Okej. Zawsze coś w sumie. No więc co? Ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jeśli wam się spodobał, to proszę was o zostawienie łapki w górę i subskrypcji na kanale. No i ja spotkam się z wami w następnym odcinku. Także trzymajcie się. No i cześć!